Środkowych pomocników Legi.
Wolski, Wolski! Ależ kapitalnie to zrobił Rafał Wolski! Co za bramka, co za gol! Rafała Wolskiego, fantastyczne! Będziemy, będziemy tą bramką zachwycać się jeszcze wiele, wiele razy.
Niesamowity potencjał, umiejętności techniczne ma ten piłkarz, bo rzeczywiście e, i to, co powiedziałem, zbierane piłki, znowu e, w środku widzimy, jak Kuciak kręci głową, ale właśnie tu zebrana ta piłka, minięty bardzo fajnie tutaj Bućko,
Kręci głową Duszan Kuciak. Patrzymy, bo warto. Vučko i cóż za uderzenie z takiego półwoleja, dropsztyka, powiedział trener Strejlau, w same widły.
ale to, co ja podkreślam, ten piłkarz w środku pola lepiej się czuje, on to nie jest dynamiczny gdzieś bardzo szybki, ale takim zagraniem technicznym potrafi się uwolnić i, i wygrać pojedynek z bardzo dobrym obrońcą w dzisiejszym meczu. Naprawdę, Vučko dzisiaj grał nieźle.